Witam bardzo serdecznie zodiakalne byki z horoskopem na nadchodzący tydzień i sprawdzimy sobie energię następnego tygodnia. Byk. Byk w następnym tygodniu. Cudownie, kochani. To jest dobry tydzień. Dzięki Bogu, bo ja też jestem byk. Pokazuje się, że tak, plany, które macie i początki, na które jesteście gotowi, to jest chyba najlepszy moment, właśnie już nawet od poniedziałku, jeżeli jesteście gotowi na to. Wszystkie powiedzmy takie tematy, jakieś zawodowe, mieszkaniowe, wszystkie, związkowe, przyjacielskie, naprawdę cokolwiek tu na świecie jest. Poddanie się jakichś, powiedzmy, eksperymentom, pójście na jakieś małe zabiegi, no wszystko, co jesteście gotowi, żeby coś odświeżyć, odnowić, zacząć coś od nowa, to jest bardzo dobry czas. Powiem Wam, że dobra decyzja na podjęcie w nadchodzącym tygodniu decyzji, żeby coś wybrać i pójść gdzieś, też jest bardzo dobry czas. Powinniście to rozpocząć. Za dużo nie rozmyślajcie, bo jak zaczniecie o tym rozmyślać, to znajdziecie milion powodów, dla których tego nie robić, albo lęków, odkryjecie sobie lęki w sobie. Dlatego bądźcie bardziej odważni, bo dobry to jest pomysł, żeby wybrać jakąś drogę, coś rozpocząć. Może myślisz o rozpoczęciu studiów, może o zmianie pracy, może myślisz o jakichś nowych znajomościach, o wyjeździe gdzieś takim spontan, tak? Zawsze boisz się jakiejś podróży, a może już od dłuższego czasu zamierzasz wsiąść do tego samolotu i gdzieś polecieć na przykład samemu, bez swojego opiekuna, tak? Bo chcesz po prostu poczuć, że panujesz nad swoim życiem. Cokolwiek to jest, no nie będę Ci wymyślać, co masz robić, ale coś, co jest w Tobie, może to od dłuższego czasu zamierzasz to zrobić, a może to po prostu taka będzie myśl od razu w poniedziałek, to zaryzykuj, bo widzę, że to jest dobre. Będziesz z tego zadowolony. To tak jak te powiedzenie jest, lepiej zrobić, zaryzykować, niż nie zrobić, bo człowiek będzie tego żałował później, że no nie rozpoczął, miał okazję. Także zróbcie to w tym tygodniu.
Rada, kochani, właśnie jest taka, że jeżeli macie jakiś wybór, macie jakąś drogę, którą możecie pójść, możecie coś zacząć robić innego, nowego, właśnie od jakiegoś czasu, nawet też może to być od długiego czasu, że chcielibyście, czujecie, że czas się otrząsnąć od jakiejś rutyny i coś zrobić. To jest świetny tydzień, naprawdę. Tu nawet wszechświat radzi. To są takie bardzo łatwe wybory. Macie cudowne samopoczucie w tym tygodniu. Finansowo jesteście stabilni, wystarczająco, żeby nie martwić się o te finanse. Nie jesteście tutaj w tym tygodniu znikąd wyrzuceni, tak? Wszystko jakby się układa rewelacyjnie. Jesteście w takiej świeżej energii, takiego dobrego samopoczucia, jakbyście mieli te naście lat. Dlatego warto coś zrobić, jeżeli tego pragniecie, czujecie, że chcielibyście jeszcze coś przeżyć, zrobić. To jest najlepszy ten czas. Kochani, jeżeli na przykład jest tak, że macie swoje marzenia, plany. Ja tu pokazuję Wam tą kartę, ona jest tak naprawdę do każdego rozkładu, ale teraz ja dałam ją jakby w ostrzeżeniu dla byków. I byki z reguły są wygodne, tak? Lubią dobrze zjeść, lubią mieć ciepło, lubią mieć stabilizację, lubią mieć pieniądze na koncie, bardziej może nawet niż inne znaki czasami, tak? Lubią. Nie zawsze są byki takie, że jeżeli mają jakieś marzenia, pragnienia, że one spełnią te pragnienia, ponieważ przeliczają, zastanawiają się, a może kiedyś będę miała więcej, to wtedy spełnię te marzenie, a może kiedyś będę miała lepszą pracę, a może teraz nie powinnam brać wolnego, bo stracę za ten miesiąc wypłatę. I zawsze, jeżeli chodzi o monetę, o pieniądze, to zawsze to jest na przeszkodzie do spełnienia pragnień, marzeń, ponieważ rodzina, ponieważ opłaty, tak? Nie powinnam, nie powinienem dla siebie tego robić. I w tym tygodniu jest zupełnie inaczej, ponieważ to jest dla ciebie jakby czas, kiedy powinnaś, powinieneś, byku, zrobić coś. Ja nie mówię tylko dla siebie, może to skorzysta na tym rodzina, może przyjaciele, może, bo nie wiem, jaka to jest twoje marzenie, pragnienie, ale ty na pewno, bo to jest dla ciebie rozkład. I niech pieniądze, praca, zdrowie, o które się martwisz, nie będą przeszkodą, aby poczuć to, czego bardzo pragniesz. Nie wiem, dlaczego w tym tygodniu to jest, ale też to odczuwam, że powinieneś takie trochę jakby trochę zaryzykować, przestać się martwić tymi dorosłymi sprawami, że o, tu do emerytury kiedyś nie będę miał, a tu stracę pół miesiąca pracy. Jeżeli, nie to, że cię stać, ale jeżeli wiesz, że to są tylko wymówki, to spróbuj choć raz być spontaniczny i zrobić to inaczej. Tak? Jeżeli sobie przekalkulowałeś i doszłeś do wniosku, że naprawdę to są wymówki, bo świat się nie zawali, niczego nie stracisz. A to jest takie, no właśnie, a że może kiedyś to zrobię, a to nie jest takie ważne, ważniejsze są inne rzeczy. To może taki właśnie sposób myślenia odłóż na ten czas. Czuję, że możesz coś fajnego przeżyć albo rozpocząć. Mam takie przeczucie, że gdzieś może byś pojechał albo coś zaczął, byłbyś z tego bardzo zadowolony, długo byś to wspominał jako fajną przygodę albo coś, albo to był początek czegoś. A jak tego nie zrobisz, ponieważ jesteś bardzo ostrożny, przeliczasz tam każdy, powiedzmy, złotówkę, czy funt, czy dolar i myślisz, a to będzie te 500, po co mi to? Czuję, że to nie jest dobry sposób na ten tydzień. Jest jakaś okazja, nie wiem, co to za okazja u Ciebie, bo każdy jest innym człowiekiem, ma inne otoczenie i marzenia, ale jest jakaś okazja, która da Ci szczęście. Ale jeżeli o tym pomyślisz spontanicznie, wiesz, w jaki sposób? Jeżeli byś sobie wyobraził, że nikt tutaj nie ma na tej ziemi, powiedzmy czegoś takiego, że na 100% dostanie ileś tam lat do przeżycia. Jeżeli to weźmiesz, że jako każda chwila jest ulotna i może każdy dzień być ostatnim, to wtedy zaryzykujesz. Bo jeżeli zaczniesz o tym myśleć, bo kiedyś tam dla wnuków, a dla prawnuków, dla dzieci, a ktoś na studia, to jak zaczniesz tak myśleć w ten sposób, to nie przeżyjesz tego, czegoś nie rozpoczniesz. Pomyśl o tym, że nie chcę, żeby to zabrzmiało smutno, ale gdyby to na przykład to miało być ostatnie święta, tak? Chodzi o to, że zmobilizuj się do tego zrobienia, bo da ci to szczęście. Ok? Życzę Wam, kochani, naprawdę magicznego tygodnia, dzisiejszego dnia, kiedy nagrywam. Buziaczki, pa pa!